Krzesło przodem do mnie. O tak.
Tak o? No.
Super.
Dobra.
Pierwsi pani powie.
Biją rodzice.
Pierwsi rodzice. Tata proponuje na koniec, no ja nie wiem, taka... Mama może być pierwsza, tata na koniec. Podsumowanie. Czy nie? Może być? Mama już czeka. Może być, czy nie? Halo? Podsumowanie na koniec. Tata, mama zaczyna, tata kończy. Tak jest. Uwaga, tata kończy. Mama zaczyna, tata kończy. Uwaga, słuchamy się. Poczekajcie. Spytamy się Mateusza. Poczekajcie. Ej, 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 poczekaj tam.
Ej, ja siedemnastego
Może ja proponuję, żeby tam dziewczyna wkroczyła do akcji, trochę go pocieszyła.
Ale dziewczyna będzie później.
O, nie, dobrze, dobrze. Poczekajcie. Pierwsza mama, pierwsza mama, poczekajcie. Tata na końcu, pierwsza mama. Poczekamy. Spytamy się Mateusza, jak, jak przed tą chwilą się czujesz?
Ale to źle siedzi.
Chujowo! Słuchajcie, dajcie mu kielicha, żeby się lepiej poczuł. Kielicha.
Pół butelki wziąłem, nie
Dobra, bez kielicha. Mama, poczekaj. Jak będzie?
Tylko nie poleciał.
Grzeczny był? Jaki pas będzie? Poczekaj! Daj zdjęcie zrobisz. Ale to...
Jaki pasek, e?
No, mocny, mocny.
Ale jak wygląda?
Jebnij pasem w syn. A trzeba strzelić pasem, dobra. Uwaga, strzał! Jest! O! Dziewczyna druga, dziewczyna.
Wypierdalaj.
Niech będzie dziadek.
Dziadek, dziadek, poczekaj dziadek, halo. Spytam się coś.
Dziadek!
Jak się sprawował?
Chujowo i dostanie mocnego.
A na piwo dziadek z nim pójdzie?
Jak zaprosi, pójdę.
Ale czy zaprosi, po tym to nie wiem. Poczekaj, stop! Stop! Daj mi zdjęcie zrobić. Po, podnieś pasa w górę. Dziadek, pasa w górę, pokaż, pokaż, o tak.
Oj, tak, tak, tak.
Będzie ostre walenie. Tyłek, uwaga, będzie
Po piździe.
Uwaga!
Jak przypierdolę, to tylko raz.
Uwaga, dziadek, hop!
O kurwa.
O Jezus!
Kurwa, nie szczyt!
<laughs> Nie no, pas, fasola, krótko. Uwaga, poczekaj, jak tam twój chłopak się sprawował?
Dostanie.
Ty, ale nikt mu nie poważa dzisiaj.
No chłopie, masz dzisiaj przejebane. Jak cię Olka wpierdoli, to już nie ma chuja. Nie ma chuja.
Olka, dawaj.
Ola!
Poczekaj, daj zdjęcie, weź do góry pasa. Do góry pasa, pokaż, pokaż. Pokaż tak, dwie ręce weź.
O, tak.
Ora,
Ora, ora, jest! Dziękujemy, żyjesz. Uwaga, wujek chyba, tak? Jak? Ale chyba grzeczny był.
No troszkę tak, yy, powiem szczerze, że czasami.
A pasek będzie skromny, mam nadzieję.
Taki solidny, że poczuł, że to kurde nie ojciec, tylko
O ja pierdolę. Poczekaj, zdjęcie, uwaga. On dzisiaj będzie biedny. Dajesz. Tylko traf. Brawo.
Ty!
Następny wujek.
A teraz się kieliszek należy jemu.
Nie wujek, teściu.
Mały.
Teściu, o kurczę, pieczone. To jak będzie, teściu? Uwaga, spokojnie, bo to, to córka to...
Jak pierdoli, to pierdoli.
Zastanawiam się, jak krótkie będzie traktował.
O Jezus.
Ale po teściu musi wlecieć kielich na odwagę.
Mogę?
Możesz.
Jedziesz.
Brawo, teściu, o, piona.
Julka.
Super, super. Teściu, super, super.
Mały. Mały. Ma. Mało masz przejebane.
Czy... O kurwa.
Kurwa.
Uwaga, teraz chyba brat, tak? Jak? Kolega, to jaki pas koleżeński pewnie.
Panie
Pewnie mocny. O Jezus, poczekaj. Poczekaj. Uwaga. Pierwszy był, tak? Czy który? Pierwszy?
Osiem już dostał.
Czy już osiemnasty? Osiem. O Jezu. O. Kolegę popamięta chyba, popamięta kolegę. Dajcie mu chwilę odpocząć, dajcie mu odpocząć. Dajcie mu odpocząć. Dajcie odpocząć chwilę, chwilę.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Poczekaj, daj zdjęcie zrobię, uwaga. Trafisz? Uwaga, uwaga, pa, pa. Jest!
Ale mu popieprzył. A teraz przyjaciółka chyba najlepsza, co? Dobrze mówię? Jak będzie? Koleżeńsko lekko na pewno. Oczywiście lekko będzie, bo to przyjaciółka będzie. Brawo! I następna przyjaciółka na pewno będzie, tak jak koleżanka lekko.
Lekko będzie, lekko.
No to super. Ustaw się, żeby tam trafiło.
A ty się pochyl!
Tata na koniec podsumuje. Dziękujemy. Kto teraz?
Mateusz, ostatni jest mój!
Tata ostatni. Tata ostatni.
A, a to
Ostatni tata podsumowanie. Kolega, tak? To na pewno będzie spokojny pasik.
Mały, przepraszam.
Jest, brawo! No, nie za mocno. Oszczędziła ciocia. Widzę, ciocia ma parę. Pokazać pasek?
Ciocia pasek Ciocia! Nie! Nie, ciocia,
Bo na piwo nie pójdzie z ciocią. Delikatnie trzeba.
Ciocia, on coś ci zrobił!
Uwaga! Uwaga! Może jeszcze? Ty żyjesz jeszcze, czy już nie?
Kurwa, twardy, tak jak ty!
Ja. Wujek, uwaga! Wujek. Wujek. Szykujemy się.
Nie płacz, mały, nie płacz!
Nie płacz. Jutro już przejdzie.
Mateusz, za to, że nie słuchałeś mamy, a nie ojca. Przyszła pora!
Brawo. Szesnasty. Dziewczyna, koleżanka, przyjaciółka, ciocia. Ciocia imię? Ciocia Kasia, brawo. No na pewno będzie lekki, jak ciocia to lekki. Buzi da mu i będzie lekko, na pewno.
Ja mam sióstr.
Brawo dla cioci. Kolega, tak? Czy wujek? Kolega czy wujek? Wujek?
No.
Jak będzie?
Będzie mocno.
O, zobaczymy. Tylko nie po plecach. Tata, odsuwamy się. Poczekaj, wujek. Zdjęcie, dobra. Jedziemy. O ja.
Za coś było.
Chyba podpadł już, nie wiem. Chyba na piwo z nim nie chciał iść. Ostatni tata wali. I będzie koniec.
Dajcie mu odpocząć. Dziewczyna mu pomoże, siadaj. Poczekaj, niech go przytuli. Dajcie jej szansę. Bo teraz tata będzie, poczekajcie. Podsumowanie będzie, podsumowanie siedemnaście lat.
A żeby nie w twarz tylko.
Jest. Dziękujemy. Zaliczone.